Cześć, z tej strony Zimny. Chciałbym wam dzisiaj pow- pokazać powtórkę z mojej pierwszej bitwy z asem pancernym na typie sześćdziesiąt trzy, czołg, który wypadł mi z paczek świątecznych. Na końcu filmu będzie odnośnik do openingu, otwieram sto boksów. No między innymi trafiłem ten pojazd. Tymczasem jedziemy na taką standardową miejscówkę na tej mapie dla czołgów, które grają na wieżę. Typ sześćdziesiąt trzy, o ile się nie mylę, ma dwanaście stopni depresji działa, więc w zupełności wystarcza. No i jedziemy. Na pierwszy ogień Char Futur, yy, szesnaście golda. Jak się okazuje, amunicja premium bardzo się przydaje. Niestety to jest tak, że ludzie tam często piszą teksty typu gold noob i tak dalej, natomiast no lepiej kogoś przebić z golda, niż samemu zostać zmasakrowanym. I takie są realia WOTA. Amunicja premium jest integralną częścią gry, nie jest żadnym cheatem, więc trzeba korzystać. Tutaj się troszkę na, na, na nas ulewają. Z tego, co patrzymy na loadoucie, tak naprawdę przeciwnik ma troszkę lepsze czołgi na tą map-, mapę. Taka siedemset pięć może nie ma depresji działa, natomiast może sobie pozwolić na wyjazd, odbicie wielu strzałów. Jak widać, tam jest ostrzeliwana przez T D ki, a w dalszym ciągu ma full H P. My tymczasem łoimy S U sto jeden. Tutaj nawet z golda ta penetracja nie zawsze jest taka oczywista. Tutaj też R N G pomogło trafić tam, gdzie, gdzie, gdzie ta pestka miała polecieć, mimo że mam świadomość, że to nie było tak do końca idealnie wycelowane, to był bardziej snap. Tutaj już pewny weak spot. Su skończone, ukarane za, za tak zuchwały wyjazd, tempo na dziewiątkach. Niestety cały czas z tyłu głowy muszę mieć tego Char Futur, y, ukampionego, praktycznie w rogu mapy. Tymczasem Alpina troszeczkę o, flankuje naszego A M X A M cztery. Szczerze mówiąc, yy, gracz w tym A M X-ie troszeczkę się ulewa, jeśli sobie mogę pozwolić na spoiler. Yy, wyjeżdża, nie pilnuje swoich, yy, pleców, boków. No, plecy pilnują nasze T D ki. Natomiast wyjeżdża bardzo agresywnie, traci H P i jak widzimy, sam jest na dobiciu, a siedemset pięć ma się całkiem dobrze. Mamy tylko po jednym ciężkim czołgu dziewiątego tieru, więc ten A M X jest nam naprawdę, powiedzmy, niezbędny, żeby to wygrać.
Być może kolega za bardzo zaufał swemu pancerzowi. Tu próbuję mu pomóc z tą Alpiną. Cały czas staram się pilnować jej i Szarfutura. No ale niestety już nie mam, nie mam komu pomagać. Próbowałem e, kolegę jak mogłem osłaniać, niestety za bardzo chciał się ulać. Tymczasem Szarfutur zmienił pozycję. Postanowił się postrzelać troszeczkę z naszymi T D kami. No nie jest to czołg o jakiejś wybitnej depresji. W związku z tym musi wyjeżdżać głęboko, na tyle głęboko, że zostaje. Tymczasem Alpina ulewa się na nasze S U. Jest na dobiciu. Tu miałem tylko nadzieję, że właśnie S U uda się go skończyć, zanim Alpina mu sprzeda jakiegoś snapa. Stąd też ja strzelałem do Alpiny tak też bez celowania, po prostu albo, albo się uda, albo nie. Żeby był na, na strzał. Suma dwadzieścia trzy H P, jednak czołg, który ma nawet jeden punkt yy, wytrzymałości, w dalszym ciągu może strzelać. Tutaj się troszeczkę czaję, niestety jest I S U, które nie było wyspotowane. Poza tym jest jeszcze całkiem zdrowa siedemset pięć. Tutaj Szarfutur był na tyle łakomym kąskiem, stwierdziłem, że mogę, mając full H P, nawet przyjąć od I S U za cenę skończenia dziewiątego tieru. Zwłaszcza magazynka, który jest w stanie skończyć ósemkę praktycznie w dwanaście sekund. Szarfutur mimo, mimo tak duże, dużego przeładowania między pestkami w magazynku jest strasznie niebezpieczny. Tylko myślę, że jednak warto było go skończyć. Ja tutaj próbuję sobie wykraftować jakąś lepszą pozycję, tym samym popijam sobie poranną kawkę. Jest troszeczkę po ósmej rano. No i próbuję, próbuję sprowokować I S U do strzału. Jednak nie, nie zostaje wyspotowany. Zastanawiam się, czy on tam siedzi, czy nie siedzi. siedemset pięć się pokazuje. Ja nie jestem w stanie się wychylić na tyle mocno, żeby do niego strzelić, pozostając względnie bezpiecznym. Ta siedemset pięć nie bardzo może wyjechać, bo nie ma depresji działa. Mimo, mimo yy, dużej liczby punktów wytrzymałości, która mu została, no to są dwa T D ki plus ja. Tymczasem wyspotował się I S U. Oczywiście w momencie, kiedy ja się stamtąd wycofałem. Ja tymczasem stwierdziłem, że sobie wyczyścimy drugą flankę. Tam są siódemki. Yy, zawsze będzie nam łatwiej i nie ma ryzyka, że jak Tiger zostanie na przykład objechany, nasz A M X trzynaście pięćdziesiąt siedem jest do zniszczenia bardzo szybko. Stwierdziłem, że wyczyścimy sobie siódemki, wtedy wrócimy do siedemset pięć i do I S U. Jest dziesięć do dziewięciu, ja mam dwa tysiące czterysta uszkodzeń yy, strzelonych, siedemset siedemdziesiąt sześć po wykryciu. Wyjechałem trochę głupio na I K V. Nie spodziewałem się, że on już, on jeszcze sobie tutaj tak siedzi beztrosko.
Raczej wiedział, gdzie jest Jagdtiger, raczej wiedział, gdzie jest Charioteer. Mimo wszystko wyjechał sobie bokiem. Właściwie wjechał w crossa. No ale kolega już jest w garażu, jedziemy szukać Leo. Typ sześćdziesiąt trzy jest stosunkowo mobilnym czołgiem, jak na czołg ciężki. Ma całkiem niezły pancerz na wieży, można śmiało grać na hulldownie. Nie ma, nie ma jak, jakiejś wielkiej obawy, że dostaniemy nagle po prostu le-, lepę na ryj i będziemy płakać. Tymczasem spotuję artę. Mogłem skorzystać z intuicji, natomiast spodziewałem się, że chłop będzie chciał szybko we mnie strzelić, więc wykończyłem go przeciwpancernymi. Miałem nadzieję, że mi polosuje, nie polosowało. Trudno. Jed-, jedna pestka warte więcej to też jakiś plus. Sprawdzam, czy dostaję spota od I S U. Dostałem spota. Tymczasem pingam na mapie Charioteerowi, ponieważ yy, no nie jest ciekawie. Tak naprawdę siedemset pięć jest w stanie teraz przejechać sobie przez całą mapę i nas wszystkich po kolei poczyścić. A Charioteer nie ma najzwyczajniej w świecie zasięgu nawet rysowania. Nie mówiąc o oddaniu jakichś skutecznych strzałów w siedemset pięć, mimo fantastycznego działa, jakim dysponuje Charioteer. Ja tymczasem spotuję się z I S U. Znaczy on spotuje mnie, strzela i w tym, tym samym momencie ja spotuję jego. Udało mi się odbić jeden strzał. Okazuje się, że I S U ma to mniejsze działo. Strzeliłem blinda i cały czas staram się skracać dystans, żeby I S U po prostu mnie nie wystrzelał, ponieważ on mnie spotuje, a ja jego dopiero w momencie, kiedy strzeli. Teraz oczywiście zrobił sobie double busha. Okazuje się, że blind shot, jakiego strzeliłem, yy, wszedł. I S U trochę mnie sfarmił, natomiast uważałem, że to jest zło konieczne, ponieważ yy, no, z jego potężnym działem byłby w stanie potem nas pozamiatać razem z siedemset piątką. Zastanawiałem się, czy tutaj nie pojechać bezpośrednio przez respa przeciwników. Natomiast byłoby to zbyt oczywiste zagranie. Obawiałem się tego, że nawet Leo jest teraz w stanie mnie skończyć gdzieś z krzaka, zrobić sobie double busha i mnie do, po prostu dobić. Dlatego troszkę się tutaj wychylam, czy, czy ktoś po mnie nie jedzie. I stwierdziłem, że sobie pojadę dookoła, żeby przeciwnik nie miał oczywistej, jasnej informacji, gdzie i skąd wyjadę. Leo jest na full H P.
I tutaj nie wiem, czy on dostał peskę od Jagdtigera, czy od Charioteera jednocześnie, czy Jagdtiger go jakoś burzakiem przebił. Chociaż nie wiem, czy jest taka rolka nawet na H E K u. No w każdym razie Jagdtiger jest teraz bardzo mocno obijany. Oba czołgi są dla mnie na strzał, ja jestem na tak naprawdę dotknięcie, Jagdtiger jest na dwa strzały, Charioteer jest pełny. Niestety gra troszeczkę zbyt pa-, pasywnie nawet jak na tak miękką niszczarkę. Ja dosyć dużo gram z S U sto trzydzieści P M, ja jestem Team S U. Nie mogę, nie mogę się odnaleźć na Skorpionie. Chociaż paradoksalnie na Skorpionie mam, e, rekord uszkodzeń na ósmych tierach. Zrobiłem osiem tysięcy damage'u na o-, Overlordzie i sześć fragów, czyli wypełniłem z wyróżnieniem misję na obiekta dwieście sześćdziesiąt, ostatnią, piętnastą. No a tutaj pozostaje nam już wobec bohaterskiej śmierci Leo odnaleźć siedemset pięć, jest trzech na jednego. Też przekroczyłem cztery tysiące uszkodzeń. Tu miałem nadzieję, że siedemset pięć mnie nie złapie na przejeździe. Niestety złapał, ale szczęście w nieszczęściu, że nie trafił, nie wycelował tego strzału dokładnie, chociaż wydaje mi się, że miał czas, ponieważ wyspotował mnie, a ja nie byłem świadom tego, że on już, y, we mnie celuje. No i teraz się bawimy w kątowanie. To chwileczkę potrwa, nie jest jakoś strasznie ciekawe, więc ja się z wami pożegnam. E, oczywiście resztę bitwy zobaczycie w zapisie ze streama, jak się bawimy w chowanego. E, screeny końcowe tam też będą, także dziękuję bardzo. Na razie, cześć. Chłop nakontował tyle i co? Emka wpadła, ale jestem zdolny.
Zjemy sobie tego. Thank you, mister. A jak coś, to wrzuciłem dzisiaj na YouTube filma, jak otwieram sto paczek, nie? Jakbyś miał chwilę kiedyś. No to jeszcze raz bor.